Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na przesłanie, w którym zobaczymy sobie energię wokół nas. Popatrzmy, co dzieje się w naszej przestrzeni energetycznej, jakie są też rady i ostrzeżenia, moi drodzy. Dzisiaj bez wyboru, bo to będzie czytanie z intencją dla wszystkich tych, którzy po prostu poczują, że to rezonuje. No dobrze, moi drodzy, popatrzmy. <clears throat> Przestrzeń wokół nas, energię. Energię wokół nas, energię wokół nas. Cztery kielichy. Mm, doprecyzujmy. As kielichów. Ok. I siedem kielichów. E, a więc tak, jak ja to czuję na ten moment? Jest jakieś być może rozczarowanie, być może jakaś energia smutku, hmm, która była zresztą obecna w czytaniu, co żegnamy wraz z tą zimą. I powiem Wam, że to czytanie w moim poczuciu jest kontynuacją mhm, tego poprzedniego czytania. Ponieważ tu rzeczywiście punktem wyjściowym jest rozczarowanie, jest smutek, ale zobaczcie, jest Wam podawany kielich. Kielich. I tu jest podawany kielich. Więc Wy, moi drodzy, macie tutaj na horyzoncie albo nową miłość, albo nową pracę, albo nową szansę, albo w ogóle macie na horyzoncie miłość, a może jesteście na przykład już z kimś w relacji. I być może też mm, właśnie w najbliższym czasie poczujecie tą taką energię ciepła, energię spokoju, energię miłości. Pojawią się też, kochani, nowe możliwości tutaj dla Was. Um, dużo marzeń, dużo marzeń. I powiedziałabym, że słuchajcie sercem. To jest najlepsza rada na to czytanie. Jeżeli nie wiesz, co zrobić, to słuchaj sercem. Wtedy będziesz wiedzieć, ponieważ masz cztery karty, które mówią o uczuciach, o sercu.
Nie ma żadnej karty, która wskazuje na aspekt intelektu. Czyli w Twoim wypadku prawdopodobnie intelekt nie okaże się Twoim sprzymierzeńcem, a Twoje serce, Twoje czucie. Mhm. E, tak. I zobaczmy, co dalej, moi drodzy. Jakie tutaj są rady i ostrzeżenia. Może zobaczmy ostrzeżenia najpierw. Ostrzeżenia. E, jesteś ostrzegany przed marnotrawieniem czasu, energii i jesteś ostrzegany przed byciem w zatrzymaniu. W takim troszkę poczuciu nie chce mi się, nie podejmę tego tematu, mm, zrobię to później. Cokolwiek by to było, jest tutaj Tobie bardzo wyraźnie powiedziane, że czas iść w stronę pracy lub w stronę uzdrawiania swojego życia. I powiem Tobie więcej, że też czuję tutaj taką energię. Moi drodzy, jakbyście w pewnym momencie weszli w, jak, w jakieś takie chwilowe zatrzymanie. Być może to było potrzebne na tamten czas, ale teraz tutaj energia przyspiesza i jakby jesteś proszony o to, żeby podążać za wyzwaniami, żeby właśnie, mm, zobacz, nie siedzieć i nie przelewać z pustego w próżne. To jest Twoje ostrzeżenie, bo masz tu szansę na coś, co bardzo szybko może się nie powtórzyć. A co to jest, moi drodzy? To zapraszam na czytanie indywidualne, na to, bo jest nas za dużo po prostu, tak? Natomiast dla każdego, kochani, to będzie coś innego. To może być nowa praca, nowa miłość, nowa relacja, nowa przyjaźń, nowa oferta, nowa szansa. Dla każdego radą jest, by słuchać sercem. Wtedy będziesz wiedzieć. Będziesz wiedzieć. Dobrze. I zobaczmy w takim razie właśnie teraz wskazówkę, radę. Trójka denarów. Tak, ja bym powiedziała, że tutaj właśnie nadchodzi taki czas, moi drodzy, gdzie Twoje natchnienia, marzenia, pomysły, okazje, możliwości powinieneś zacząć materializować, sprowadzać na ziemię, urzeczywistniać.
Kluczem do urzeczywistnienia tego, co jest dla Ciebie ważne, jest słuchanie sercem, a także podejmowanie współpracy z ludźmi. Będzie Tobie łatwiej, jeśli pójdziesz w energię współpracy z innymi, jeżeli otworzysz się na to, że chcesz się czegoś nowego nauczyć lub też, że inni mogą od Ciebie czegoś dobrego się nauczyć. Dobrze. Teraz tak, to jest też energia, moi kochani, otoczenia. Więc uważajcie też na to, żeby otoczenie, w którym przebywacie, czy to Wasz dom, czy to właśnie pewnego rodzaju relacje, żeby nie wpływało na Was apatycznie. Tutaj ja mam takie poczucie, że trzeba tchnąć życie. Trzeba tchnąć życie. Yy, tchnąć życie w Twoje życie. Mhm. Bo jest Ci podawane na tacy. I też jest powiedziane, że skup się na czymś jednym, ewentualnie góra na trzech rzeczach, ale na pewno nie na siedmiu. Co do końca roku do Ciebie przyjdzie? Przyjdzie paź mieczy, król mieczy i trójka mieczy. Do czego to prowadzi? Więc tak, do końca roku, czego Ty się możesz spodziewać, to powiedziałabym, że mogą się pojawić jakieś sytuacje, które w pewien sposób mm, mogą jakoś Ciebie na przykład zranić, obciążyć psychicznie, tak? Może tak być, bo jest tu pokazany ból serca i tutaj jakieś sprawy związane albo z dzieckiem będą ważne, albo istotne. Na pewno ważny będzie mężczyzna, ale wiecie co? Powiem Wam, że tutaj wygląda na to, że wszystko idzie w stronę uporządkowania Waszego życia i wynik jest pozytywny, ponieważ jest pokazana energia. Zobaczcie, jest pokazana piękna energia miłości, więc Wy macie tak, Wy macie słuchać sercem. Wy macie słuchać sercem i wtedy będzie dochodziło też do oczyszczenia Waszego serca, do pokonywania blokad i traum. I tutaj będą pozytywne wyniki, moi kochani. Na koniec roku czuję, że Wy doświadczycie tej miłości. Może tutaj co niektórzy uciekają przed tymi dobrymi wydarzeniami, które nadchodzą do Waszego życia. To też jest bardzo możliwe.
że macie jakieś trudności z przeszłości jeszcze nierozwiązane, macie zadrys w sercu i to też w jakiś sposób rzutuje na to, że jeszcze możecie odczuwać tą czwórkę kielichów, ale sprawy będą uporządkowane, kochani, i jest pokazana energia miłości i energia cesarzowej, czyli pięknej obfitości. Kochani, dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się cieplutko. Przypominam o kursie dla kobiet, o ofercie wiosennej i o możliwości wspierania mojego kanału. Buziaki, pa pa!